Najszczerzej odpowiadając, dlatego że mnie porwały, zachwyciły, że mnie wzruszyły, że każdy następny, który zjawiał się na tej liście, wnosił coś nowego do moich przeżyć, do mojego myślenia o teatrze. Myślę, że jakby pokładam taką nadzieję w arcydziełach i nie zawodzę się, że one potrafią właśnie poruszyć, dotrzeć, po pierwsze dotrzeć do mnie, czyli dostrzegam to, że to jest tekst, to jest historia, która mnie wzrusza, która mnie zajmuje. No i porusza w sensie, że moje emocje nie są obojętne, że w tym momencie sztuka teatru porusza moje wnętrze. To jest oczywiście takie bardzo osobiste wyznanie, ale myślę, że to jest no, clue pracy kuratora. Zobaczyć coś i po prostu dać się temu porwać, dać się temu poruszyć. Powtarzam też od pewnego czasu już, wyjaśniając formułę tego festiwalu, że nie chodzi o jakiś wspólny mianownik, nie chodzi o jakąś wspólną jedną ideę, do której chciałbym ograniczyć ten festiwal. Arcydzieła same w sobie, takie wielkie teksty literatury i wielkie teksty kultury, nawet szerzej mówiąc, no mają to do siebie, że one mają, że nie dadzą się ustawić, nie dadzą się po prostu zredukować do jakiegoś takiego wspólnego mianownika. Pochodzą z różnych epok, w różnych kostiumach się prezentują, różne gatunki literatury reprezentują, tak jak to jest w tym roku. Mamy i poezję, mamy prozę, mamy dramat i mamy wreszcie spektakle, które są inspirowane twórczością filmową, na przykład scenariuszami filmów. Każda z tych materii wyzwala jakieś inne uczucia w odbiorze i dlatego one działają poprzez po prostu każdy przez siebie, w sensie przez swój wyraz, swoją ekspresję, a zarazem dostarczają publiczności festiwalowej, takie jest moje nadzieja i moja intencja, bardzo bogatych przeżyć w ciągu tych 8 dni. Mianowicie to będą bardzo różne przeżycia i to będą po prostu bardzo różne teatry, które w rozumieniu spektakle, które się zaprezentują tutaj. To jest takie troszkę zaglądnięcie za kulisy, prawda? Kulisy teatru, ale jeszcze bardziej kulisy aktorstwa. Jak po prostu to się dzieje, że aktor już tworzy postać, a jeszcze nie zna tekstu na pamięć. Często czyta, czasami już trochę ten tekst zna. Rodzą się jakieś relacje, aktorzy siedzą, ale czasami nie wytrzymują już tej pozycji siedzenia i zaczyna się między nimi jakieś dzianie. Młodzi reżyserzy, reżyserki też wyobrażają sobie to w różny sposób, więc jesteśmy po prostu w jakimś takim w tym momencie eksperymencie, prawda? I to jest ciekawe. Domeną tego eksperymentu jest Młodość, bo zapraszamy do tych prac młodych twórców, w sensie młodych piszących i młodych inscenizatorów. Oni dość często wywodzą swoje opowieści z swojego życia. Dość często tak się rodzi. Zresztą trochę mentorzy, wśród których są jakby znaczące postacie polskiego teatru, scenarzyści, reżyserzy, pedagodzy teatralni, no zresztą takich też zachęcają, no, bo tak jak to wiemy, no, domeną teatru jest emocja, a żeby ta emocja mogła się zrodzić, to najpierw gdzieś ta emocja musi być zaklęta w tekst. No i dobrze jest, że kiedy to jest prawdziwa emocja i stąd tematy, które są współczesne. Jednym z nich będzie temat otyłości. Jedno z czytań pod tytułem Gruby, bez tego y, ale chodzi o otyłość, no po prostu będzie opowieścią o życiu po prostu właśnie kogoś, kto się zmaga z takim tematem, że czy to stanowi dla niego problem, czy nie stanowi, co to oznacza w praktyce. Będziemy mieli drugi tekst, który z kolei będzie opowiadał o niezwykle tragicznym zdarzeniu polegającym na po prostu takim rajdzie, nazwijmy go ukradzioną karetką pogotowia ratunkowego na Śląsku, który to rajd wykonali młodzi ludzie znajdujący się pod wpływem środków po prostu, nazwijmy to, no, halucynogennych. I ta opowieść o tym tragicznym wydarzeniu jest jednocześnie opowieścią o odpowiedzialności. A to, co jest ciekawe dla niej, to, że ona została stworzona przy pomocy wiersza. Otóż wiersz to będzie opowiadał, dość niezwykłe zdarzenie. I wreszcie trzecie czytanie będzie poświęcone tematowi ekologicznemu. Po prostu temu, co też bardzo roznamiętnia opinię publiczną, dyskusja na temat, czy możemy ochronić świat, mianowicie czy my ten świat zabijamy, czy mamy na to wpływ, czy Europa rzeczywiście, nawet gdyby się wykrystalizowała jako super ekologiczna, jest w stanie po prostu nad tym kryzysem klimatycznym zapanować albo go odwrócić. Tutaj Agata Skrzypek, znana jako szefowa przez lata gazety teatralnej, tej młodej, stała się dramaturgą i opowiada tę historię przez dyskusję pomiędzy pokoleniami, między córką, która jest po prostu no, absolutnie namiętną ekolożką, i matką, która na tę sprawę patrzy inaczej. Więc właściwie każde z tych czytań wnosi jakiś istotny temat i sami jesteśmy ciekawi, bo to Tekst jest efektem pracy wspólnej. My ten tekst oglądamy. Kuratorzy Martyna Łyko i Witold Mrozek mają okazję po prostu wybierać albo też rozmawiać, są mentorzy. Natomiast te kilka dni magicznych, które jest w teatrze się dzieje w ciągu festiwalu, no to nigdy nie jesteśmy tego pewni, to jest też wspaniałe, co powstanie. I kiedy przyjdziemy na to czytanie, to dla wszystkich nas, również dla nas gospodarzy tego formatu festiwalowego i teatralnego, no jest to zawsze niewiadoma niespodzianka i to nas ekscytuje. Widzowie mają wybór. Są tacy, którzy nie chcą po prostu, chcą wyjść właśnie z przeżyciem, porozmawiać albo pomyśleć o tym, porozmawiać o tym z kimś bliskim, pójść do kawiarni, do restauracji, usiąść po prostu przy kawie albo przy kieliszku wódki i po prostu odreagować to, co przeżyli. Nie? Natomiast odpowiem tak, <clears throat> w taki sposób właśnie osobisty bardzo. Otóż mnie osobiście nie byłoby w teatrze, gdybym nie miał szansy kiedyś prowadzenia rozmów z artystami. Jako student polonistyki w Opolu, kiedy założyłem taki studencki ośrodek teatralny, zaczął funkcjonować w Opolu Festiwal Klasyki Polskiej, do dzisiaj istniejący, i zwyczajem tego festiwalu były rozmowy po. To wtedy były rozmowy, na które artyści przychodzili do akademika i po prostu no, byli otwarci i tak samo przychodzili artyści kolejnych premier Opolskiego Teatru Kochanowskiego. Bogdan Husakowski, później znaczący dyrektor również w Krakowie, w Łodzi, był wtedy dyrektorem Teatru Kochanowskiego. No i to mnie wciągnęło, ale potem był następny krok. Otóż kiedy byłem już pracującym człowiekiem w teatrze, literatem w teatrze, to po prostu dyrektor mój ówczesny, kiedyś w Rzeszowie był również dyrektorem, Wojciech Zajdler, po prostu wciągał mnie w taką możliwość rozmowy z aktorami na etapie tworzenia spektaklu. I po prostu te rozmowy były tak fascynujące dla mnie, a dla niego po prostu też były cenne jako taka forma pracy nad spektaklem, że on zaproponował mi po prostu współpracę reżyserską przy kolejnej swojej pracy. No i to zrodziło potem moją chęć zostania reżyserem. W efekcie parę lat później zdobyłem dyplom reżyserski. No i więc bez rozmów o sztuce nie byłoby mnie w teatrze, a generalnie uważam rozmowę za jedną z bardziej fascynujących rzeczy, które można przeżyć w życiu.